Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Strasznie dawno się tu nie odzywałam, więc trochę dziwnie się czuję, mówiąc do kamery, nie ukrywam, ale stwierdziłam, że nagram jakiegoś reading vloga i właśnie ten reading vlog będzie miał za zadanie tak mnie bardziej zmotywować do czytania, bo ogólnie ja ostatnio kompletnie nic nie czytam i też nie chcę się za bardzo zmuszać do tego czytania i tak po prostu siedzieć i czytać książkę tak na mus, ale jednak bardzo bym chciała coś przeczytać. Jednak no nie wiem, po prostu się tak wymijam strasznie z tym czytaniem ostatnio, ale mam nadzieję, że to, że zacznę teraz nagrywać tego reading vloga, jakoś mnie do tego zmotywuje. No i w sumie to tyle miałam do powiedzenia, bo na razie też nie wiem, co będę czytać. Na pewno <laughs> będę czytać jakieś książki na studia. Wiem, że będę musiała przeczytać makroekonomię, więc tak, na pewno to będzie na mojej liście książek, które będę czytać w tym reading vlogu. Dalej nie wiem, zobaczę, bo mam dosyć dużo <laughs> książek rozpoczętych. No i prawdopodobnie za którąś z nich się zabiorę, bo tak mi głupio rozpoczynać jeszcze następną książkę. Chcę w końcu jakąś skończyć i może jak skończę jakąś książkę, to jakoś tam po prostu dalej poleci. Przychodzę z update'em czytelniczym, co prawda bardzo, ale to bardzo małym, bo nie przeczytałam dużo. Byłam dzisiaj i wczoraj na uczelni. Nie nagrywałam co prawda właśnie update'ów z uczelni dzisiaj, bo no ja też jakby ja nie chcę nagrywać tam ludzi i tak dalej, bo po prostu no jakby no nie mam od nich zgody na to, a ciężko by było od nich wszystkich uzyskać zgodę na nagrywanie, więc po prostu wolę nie nagrywać niczego na uczelni. No i też jakby też niezbyt mam okazję, żeby tam coś nagrywać, więc no przebitek żadnych z uczelni nie będę raczej wstawiać. No i też wracając do czytania. Czytałam dzisiaj trochę rano w pociągu. Co prawda przeczytałam z 20 stron, więc no to nie jest dużo. Chciałam też czytać teraz, jak wracałam, ale no niestety tak się zdarzyło, że pociąg był zapełniony i całą drogę stałam i nie miałam zbytnio warunków do tego, żeby jakby po prostu sięgnąć po książkę. No, ale ważne, że cokolwiek przeczytałam. Ogólnie to jest 19:30 i ja dopiero teraz kończyłabym wykłady, ale na szczęście udało się dzisiaj skończyć szybciej i się strasznie z tego cieszę, bo mogłam po prostu szybciej wrócić do domu. Jakby teraz jak się robi ciemno bardzo szybko, to mnie to tak po prostu dobija. Jak ja wychodzę z domu, jest ciemno, wracam do domu, jest ciemno. Strasznie dobijające. Ale dobra, wracając do czytania.
Zaczęłam czytać Gdzie niebo mieni się czerwienią, znaczy zaczęłam, wróciłam do jej czytania, bo zaczęłam ją czytać, <laughs> skończyłam na 5. stronie jakieś 2 miesiące temu, no i teraz po nią znowu sięgnęłam i powiem Wam, że jest dobrze, jest naprawdę dobrze póki co. Ja się ogólnie bałam bardzo, że ta książka pójdzie tak typowo w stronę literatury dziecięcej, a ja za literaturą dziecięcą niezbyt przepadam, tak szczerze, więc bardzo się cieszę, że jednak ona jest napisana w dosyć taki naprawdę dobry sposób. W sensie mi się to bardzo przyjemnie czyta i nie jest to dla mnie tak infantylne. Jakby ja nie mam po prostu wrażenia, że to jest tak pisane typowo dla takiego małego dziecka, żeby miał łatwość w zrozumieniu. Ale dobra, o czym jest ta książka? Opowiada ona o Uz, nie mam zielonego pojęcia, jak wymówić imię głównej bohaterki. Oz, Uz, okej, pomińmy. Uz mieszka na wyspie Skane, która jest jakby znana z tego, że jest skuta lodem i no po prostu tam jest strasznie zimno. I na tej wyspie często pojawiają się zorze polarne i kolor tych zórz polarnych świadczy mocno o tym, co się dzieje na wyspie. Jeśli zorza polarna jest zielona, to znaczy, że jest po prostu ład na tej wyspie, wszystko jest w porządku, wszystko jest dobrze. Ale raz na kilkanaście lat zorza polarna robi się czerwona i to oznacza zarazę. I Us jest jedynym dzieckiem, które przeżyło jedną właśnie z tych zaraz, kiedy właśnie to niebo, ta zorza polarna była czerwona. Jej mama niestety nie przeżyła tej zarazy, za co Us bardzo jakby się obwinia, bo nawet nie zdążyła jej w sumie poznać, bo wtedy się dopiero urodziła. I właśnie dużo niemowląt wtedy zmarło. I właśnie o tym opowiada ta książka. Ja jestem na momencie, w którym to niebo znowu zaczęło się robić czerwone i wszyscy mieszkańcy wyspy bardzo się martwią o to, czy przeżyją tą zarazę i co zrobią, żeby tego uniknąć. Ogólnie naprawdę zapowiada się ciekawie. Ja jestem no, dopiero na początku, ale już czuję się w miarę wciągnięta, no i właśnie podoba mi się póki co pióro. I mam już nawet jeden cytat zaznaczony, w sensie może nie cytat, bardziej scenę, w której właśnie jest mowa o tym poczuciu winy tej głównej bohaterki a propos tej śmierci swojej mamy, gdyż ma ona jeszcze siostrę, która też mocno ją za to obwinia i wręcz jej nienawidzi. I jest tutaj właśnie przedstawiona też taka relacja siostrzana, gdzie no, te relacje są dosyć takie napięte. No i to jest jedyne, co mam na ten moment do powiedzenia na temat tej książki. Ale no póki co dobrze się bawię i na pewno będę do niej jeszcze wracać, bo ona nie jest jakoś bardzo ciężka właśnie. Ona jest w miarę taka lekka do czytania, Ale też właśnie nie infantylna, tak jak mówiłam, że ona nie jest taka typowo dziecięca, więc no, póki co dobrze się przy niej bawię i mam nadzieję, że jeszcze do niej wrócę i nie zostawię jej znowu. Ale no, po tych 5 stronach ciężko mi było stwierdzić, czy warto ją dalej czytać, czy nie, więc cieszę się, że do niej wróciłam. No i tak, ja teraz lecę jeść, potem będę jeszcze ogarniać rzeczy na studia, jakieś prezentacje, będę jeszcze coś tam czytać na studia. No ogólnie mam jeszcze trochę rzeczy do ogarnięcia, więc odezwę się do Was później.
Lecę do pracy.
Od czego w życiu zależy sukces? Dowolny. Nie sukces typu Mount Everest, miliard dolarów i tak dalej, ale dowolny. Możesz być piekarzem, kosmonautą, cokolwiek. Zobacz teraz, w jakim poziomie stawiasz swoją relację. Teraz nie może być zaufania. No bo...
Okej, jestem już praktycznie w połowie i powiem Wam, że 2 rozdziały temu powiedziałabym, że tracę zainteresowanie, bo może no, książka jest fajna i przyjemnie mi się czyta, ale tracę zainteresowanie. Ale przez ostatnie 2 rozdziały miałam takie, o, okej, coś się znowu zaczyna dziać takiego, co faktycznie zwraca moją uwagę. Ale dobra, ja tutaj nadrobię w ogóle te luki fabularne, bo ja Wam na początku streściłam tą fabułę, ale sama za dużo nie wiedziałam, więc teraz Wam dopowiem. Tak jak wspominałam, jest ta zaraza, tą zarazę zsyła bogini i główna bohaterka chce zapobiec po prostu tej zarazie, bo ma duże wyrzuty sumienia, że poprzednim razem, kiedy ta zaraza była, czyli 17 lat temu, główna bohaterka ma 17 lat, jakby jej mama zmarła przez to, że była strasznie osłabiona po porodzie i straszne wyrzuty sumienia ma po tym, dlatego teraz chce temu zapobiec, żeby jakby odzyskać miłość swojej rodziny, swojego taty i swojej siostry, którzy jej nienawidzą. Więc wyrusza ze swoim przyjacielem na poszukiwania jaskiń, w których są stare runy, które jej przyjaciel Iwar, kocham Iwara, potrafi odczytywać. Odczytują z tych znalezionych run, że idąc na górę, z której nikt jeszcze nigdy nie, z której nikt zazwyczaj nie wraca, była tylko jedna osoba, która wróciła z tego, co póki co się dowiedziałam.
I na którą strasznie ciężko się dostać. Jeśli się wejdzie na tą górę, można porozmawiać z boginią. I właśnie główna bohaterka postanawia, że ona chce porozmawiać z boginią i jakby poprosić ją o opatrzność, żeby uratować właśnie swój lud, swoje plemię, swoją wyspę. Wracając z tej jaskini, spotykają kanibali, których bardzo dawno nie było jakby nigdzie widać. Czy to ma sens, co ja teraz mówię? Jest 23 i jestem dosyć zmęczona. Dobra, let's rewind. Rewind. Boże święty, naprawdę.
Tutaj montująca Amelia, w tym momencie, który teraz oglądacie, bardzo mocno weszło mi zmęczenie i zaczynam gadać, no nie ukrywam, głupoty, ale mam nadzieję, że mniej więcej wiecie, o co mi chodzi.
No ogólnie to była taka sytuacja, że oni teraz mieszkają właśnie, ten lud mieszka na wyspie Skane, ale oni kiedyś mieszkali gdzieś na innej wyspie i tą wyspę zaatakowali właśnie kanibale, więc oni uciekli. I teraz ci kanibale znowu ich znaleźli, a oni się właśnie chowali przed nimi. No i niestety znaleźli tą wyspę i główna bohaterka właśnie wraz ze swoim przyjacielem spotkali dwójkę tych kanibali, którzy ich zaatakowali i tak się właśnie dowiadują, że będzie najazd na ich wyspę. Dlatego nie dość, że właśnie mają tą zarazę niedługo, która ich uderzy w każdym momencie, mają jeszcze właśnie kanibali. Dlatego główna bohaterka jest mocno zdesperowana, żeby jakby uratować ten swój lud, mieszkańców wyspy i wyrusza właśnie w wyprawę na górę, żeby porozmawiać z boginią. Wyrusza na tą wyprawę sama ze względu na to, że jej ojciec, który jest wodzem tego plemienia w wiosce, w której oni mieszkają, no to jakby on stwierdził, że ona ma wyruszyć tam sama. Głównie ze względu na to, że jej nie znosi. W sumie głównie dlatego, że jej nie znosi. <laughs> Poza tą książką na razie jeszcze żadnej innej książki nie czytałam. A tak jak wspominałam na początku, mam bardzo dużo <laughs> książek rozpoczętych, ale wydaje mi się, że jeszcze po jakąś sięgnę tam w międzyczasie, żeby urozmaicić sobie czytanie. A teraz może coś trochę z prywaty. Byłam ostatnio na wykładzie mówcy motywacyjnego Michała Zawadki, który jest też autorem wielu książek motywacyjnych. Ja ogólnie nie czytałam żadnej jego książki, a na jego wykładzie byłam ze względu na pracę. Ale ogólnie wykład był bardzo przyjemny i udało się też zdobyć jego jedną książkę wraz z dedykacją, specjalnie tam do mojej pracy. I byłam także na imprezie halloweenowej, ale nie nagrałam nic z tej imprezy i mi jest tak przykro, bo ja chciałam nagrywać na tej imprezie coś, jakieś takie przebitki, ale kompletnie wypadło mi to z głowy, po prostu dobrze się bawiłam. Też chciałam nagrać, za co byłam przebrana. O tym też <laughs> zapomniałam. Byłam przebrana za Velmę ze Scooby-Doo ogólnie i powiem Wam, że tak ogólnie to wszyscy mieli jakieś takie makijaże straszne albo jakieś maski i też byłam ja ubrana w pomarańczowy sweter, czerwoną spódniczkę Więc jakby ja wyglądałam, jakbym była ubrana tak casual na co dzień, a wszyscy wyglądali tak no, halloweenowo, więc jakby troszkę śmiesznie wyszło, ale jakby ja byłam bardzo zadowolona z mojego przebrania. I wydaje mi się, że na ten moment to tyle. Ja lecę dalej czytać, póki nie będą mi się kleić jeszcze mocniej oczy niż w tym momencie.
Czy wypożyczyłam książkę, pomimo że mówiłam sobie, że nie wypożyczę ani nie kupię żadnej książki, póki nie przeczytam co najmniej połowy książek, które już mam na półkach? Tak. Czy zaraz zacznę ją czytać, pomimo że mam co najmniej 10 rozpoczętych innych książek? Tak.
Skończyłam Gdzie niebo mieni się czerwienią, ale opowiem o niej chyba już na końcu. Tak mi się wydaje, że na końcu opowiem Wam taką moją, już takie moje podsumowanie na temat tej książki. Teraz Wam opowiem o innych książkach, które czytam, bo oczywiście czytam ich mnóstwo. Tak jak wspominałam na początku, czytam dosłownie wszystko i nic naraz. Już wiem, jak nazwę tego vloga. Tak, Lot nad kukułczym gniazdem. O nim już wspominałam Wam, że wypożyczyłam ze względu właśnie na to, że mój wykładowca o niej wspominał i powiedział, że on będzie wspominał o różnych filmach i książkach na swoich wykładach i poleca sobie zapisywać i je oglądać i czytać, więc stwierdziłam, to jest znak, żebym ją przeczytała. Ale też moja znajoma mi ją polecała i właśnie dzisiaj rozmawiałam o tej książce z moją znajomą i powiem Wam, że ta rozmowa sprawiła, że też zaczęłam patrzeć pod innym kątem na tą książkę. Chodzi o to, że jakby ludzie interpretują bardzo różnie książki. I ja interpretuję to, co się dzieje w tej książce na swój sposób, ale rozmowa z nią pozwoliła mi jakby też spojrzeć na nią pod innym kątem, co ja uwielbiam po prostu, bo mam wrażenie, że wtedy wyciągam więcej z danej książki, niż bym po prostu wyciągnęła tak czytając i patrząc na nią pod kątem tylko moich myśli, moich poglądów. Więc ta dzisiejsza rozmowa naprawdę tak jakby no, sprawiła, że bardziej jestem zaciekawiona jeszcze tą książką. I tak, wiele osób pewnie słyszało o tej książce z Was, przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest dosyć taka popularna, starsza książka. Opowiada ona o szpitalu psychiatrycznym i o McMurphym, tak mi się wydaje, że dobrze wymawiam jego imię, że dobrze pamiętam, który nie jest chory psychicznie, on trafia do tego szpitala psychiatrycznego, żeby uniknąć więzienia.
I właśnie jest opisywane to, jak on tam przychodzi do tego szpitala. I ogólnie to, co mnie zaciekawiło, to to, że jakby McMurphy jest określany jako ta główna postać, tak naprawdę, ale narracja jest opisywana przez inną postać. I to jest bardzo ciekawe, to mnie tak zaciekawiło i to jest takie nietypowe dosyć, bo jakby no niby ten narrator jest głównym bohaterem, ale właśnie nie do końca. No i tak, póki co nie dzieje się za dużo, tylko właśnie ten McMurphy jest wdrażany w to, co się dzieje w tym szpitalu psychiatrycznym, jaki tam jest rygor i tak dalej, i on poznaje właśnie to, co się tam dzieje. Też jest dosyć taki zdziwiony, co jest <laughs> troszkę dziwne, że no w tym szpitalu psychiatrycznym faktycznie są osoby takie no niezrównoważone psychicznie i to jest dla niego dosyć takie dziwne. Ale ogólnie no powiem Wam, że ciekawie mi się to czyta, jestem zainteresowana, co się będzie dziać dalej i jak ta fabuła się rozwinie. Póki co no więcej nie mam jakby rozmyśleń na ten temat. Najbardziej właśnie ciekawi mnie ta kwestia tego połączenia jakby tej osoby, tego McMurphy'ego, który jest zdrowy psychicznie, jakby trafił tam tylko po to, żeby uciec od więzienia, i tych faktycznych jakby osób, które tam są, nie bez powodu, oraz jakby jak to się potoczy, bo on chce ich tam zbuntować przeciwko... Boże święty, teraz nie pamiętam, jak się nazywa to stanowisko, ale jest taka bohaterka Ratched, która jest jakby nie władcą, no nadzoruje cały szpital i on chce właśnie zbuntować tych wszystkich tam ludzi przeciwko niej, bo ona wprowadza taki rygor i to jest tak wprowadzone, że jakby ona udaje taką miłą i że pomaga tym jakby pacjentom, ale tak naprawdę bardzo źle ich traktuje wszystkich, więc ciekawie się zapowiada. I do tego jeszcze wróciłam, bo już miałam zaczętą tą książkę, ale no tak wyszło, że <laughs> jak zwykle zaczęłam i odłożyłam książkę. Mam tutaj taką książkę kupioną z antykwariatu za 4,50. Kocham kupować książki po taniości, jakby to jest po prostu, sprawia mi szczerą radość, nawet jeśli potem nie czytam tych <laughs> książek. Sam fakt, że kupiłam książkę za 4,50 po prostu mnie satysfakcjonuje. Jest to zbiór opowiadań, a raczej po prostu dwa opowiadania. Wiktor Astafiew. Jedno opowiadanie to Smutny kryminał, drugie nazywa się Życie przeżyć. Ja no, czytam właśnie tą pierwszą, jestem na 40. stronie. Ogólnie oba opowiadania bazują na takich przemyśleniach filozoficznych. Mam nadzieję, że moje włosy nie smyrają <laughs> mikrofonu. Na przemyśleniach filozoficznych na temat życia i ogólnie nędzy życia, ale też na grupach społecznych mocno. Na tych biednych, bogatszych i tak dalej. Ogólnie No, ma ta książka swoje momenty, no jakby chcę zaznaczyć, że właśnie jestem na 40 stronie, więc póki co no jakoś nie czuję się za bardzo w nią wciągnięta, ale no, ma swoje momenty, ale póki co nie czuję się właśnie tak wciągnięta w nią i no to jeszcze nie jest to. Przychodzę już do Was zakończyć tego vloga i wydaje mi się, że zacznę od Gdzie niebo mieni się czerwienią, bo o niej wcześniej mówiłam, ale jakby nie podsumowałam w końcu tego, co o niej tak ostatecznie myślę. Ogólnie powiem Wam, że jakby ja się naprawdę dobrze przy niej bawiłam. Kompletnie spodziewałam się czegoś gorszego, ale to raczej właśnie kwestia, wydaje mi się, że to kwestia okładki, bo ja patrząc na okładkę byłam przekonana, że to właśnie będzie jakaś, ojeju, że to będzie jakaś książka totalnie taka dziecięca, no i ogólnie infantylna, a no zaskoczyłam się, bo była naprawdę dobrze napisana. Główna bohaterka moim zdaniem też realistycznie wykreowana, że naprawdę no przyjemnie mi się to czytało i no nie łapałam się na tym, że na myśleniu, że jest to tak strasznie dziecinnie napisane. Nie. Właśnie bardzo ładnie napisane. To, co mi się w niej także podobało, to to, że jakby no to jest fantastyka, ale z jakby pobocznym wątkiem miłosnym, romantycznym. I właśnie to często idzie źle w fantastykach, że jakby jest fantastyka i jest ten wątek romantyczny, ale ten wątek romantyczny często lubi wkraczać na pierwszy plan, czego ja bardzo nie lubię, bo jakby ja fantastykę czytam typowo dla fantastyki, a nie wątku romantycznego. Tutaj na szczęście wątek romantyczny jest takim dodatkiem i on nie jest taki chamski, to jest taki przyjemny wątek romantyczny, który autentycznie dobrze mi się czytało. Więc super. Co do końcówki, spodziewałam się czegoś lepszego po zakończeniu. Nie mówię, że jest bardzo złe, ale oczekiwałam chyba czegoś innego. Tak naprawdę. Plus, tak jak ja wspominałam właśnie o tej zarazie, gdzie właśnie od niej od samego początku w tej książce było wspominane, to, co mnie bardzo zdziwiło i trochę zbiło z tropu, to fakt, że ta zaraza nigdy nie wystąpiła w tej książce tak naprawdę. Że jakby była mowa, że ona się pojawi, bo tam niebo mieni się czerwienią i że to jest właśnie oznaka tego, a tej zarazy nie było koniec końców. I <laughs> jakby, no nie wiem, to niekoniecznie mi przypadło do gustu. Znaczy na końcu niby jest to wytłumaczone, ale czy mi się to podobało? No nie wiem. Ciężko mi stwierdzić. Ale ogólnie książka bardzo fajna i szczerze, bo jest jeszcze sequel, jeśli dobrze pamiętam, że coś widziałam, że chyba jest jeszcze sequel. I możliwe, że go kupię i przeczytam. Nie wiem, zobaczę. Ale książka, no takie chyba 3 gwiazdki jej dam, bo nie była zła, ale też nie była nie wiadomo jaka wspaniała, żeby mi zapadła w pamięć na długie lata. Po prostu taka przyjemna do przeczytania na jakieś, nie wiem, kilka wieczorów.
I tak jak mówiłam, Lot nad kukułczym gniazdem czytałam. Bardzo przyjemnie mi się go czytało. Skończyłam na 100. stronie przy ostatnim update'cie, ale miałam ostatnio jakieś gorsze dni. Ja naprawdę ostatnie kilka dni też niezbyt wiedziałam, co nagrywać, jeśli chodzi o przebitki, bo tak naprawdę moje dni polegały na tym, że szłam do pracy, wracałam z pracy i jakby albo coś oglądałam, albo po prostu spędzałam czas z moim bratem, <laughs> oglądałam TikToki, albo po prostu leżałam i spałam, bo ja od kilku dni czułam się naprawdę tragicznie, nie miałam motywacji do niczego i stwierdziłam, że no jakby no nie dam rady jej przeczytać, nie dam rady jej przeczytać, chociaż bardzo chciałam. No i wpadłam na pomysł, żeby przesłuchać ją w audio. No i ogólnie u mnie jest lekki problem z audiobookami, bo ja bym chciała potrafić je słuchać. Chciałabym jakby <laughs> móc tą zdolność słuchania audiobooków i robienia czegoś, ale niestety jej nie mam. No i przesłuchałam tą książkę do końca w audiobooku. Audiobook był bardzo fajny, nie pamiętam, kto był jakby głosem w tym audiobooku, kto był tym lektorem, ale bardzo przyjemny głos, tylko problem jest taki, że no ja właśnie słuchałam w audiobooku resztę. Przy okazji grając sobie w coś tam, jakąś grę na telefonie się ostatnio wkręciłam w gry na telefonie, gdzie ja nigdy w życiu po prostu nie gram w gry, żadne, a tym bardziej na telefonie, no ale grałam sobie w gry na telefonie, słuchałam tego w audio i w pewnym momencie naprawdę zaczęłam się strasznie gubić, że miałam wrażenie, że jakby ja się nie skupiłam wystarczająco na fabule, nie słuchałam, nie skupiłam się na słuchaniu za bardzo i po prostu kompletnie się zagubiłam i mam wrażenie, że po prostu ja nie wiem, co się działo w tej książce potem. Od połowy mam wrażenie, że kompletnie nie wiem, co się stało. Jakieś tam pojedyncze rzeczy wyłapywałam, na przykład jest tutaj jeden cytat, który mi się niesamowicie spodobał. O, to jest, no może nie cytat i nie wiem w sumie, czy wam to czytać, bo to tylko zabierze czas, ale jakby na 140 stronie jest genialny w ogóle, genialny cytat, który mi się bardzo spodobał. Też jakby taki dający do myślenia i pozwalający na takie zrozumienie tej książki taki właśnie w sposób, jaki ja rozmawiałam z moją znajomą, przedstawiający, że jakby ci pacjenci, oni przedstawiają takich dorosłych, a McMurphy jest jakby taką malutką cząstką dziecięcości. Jezus Maria, tak kompletnie potrafię się wysłowić. Ale takiego dzieciństwa po prostu. I McMurphy próbuje ich tak znowu znaleźć to szczęście w ich życiu, u tych pacjentów, którzy są tacy ponurzy, ich życie jest monotonne, więc tak.
Ale od połowy książki mam wrażenie, że kompletnie nie zapamiętałam i nie zrozumiałam nic, co się w niej wydarzyło, co sprawia mi niesamowitą przykrość. I szczerze, prawdopodobnie do niej kiedyś wrócę i przeczytam ją po prostu od początku albo od połowy, bo jeszcze nie wyciągnęłam znacznika, więc bardzo możliwe, w sensie zakładki, więc możliwe, że po prostu do niej wrócę i przeczytam tą drugą połowę po prostu już normalnie. Bo książka naprawdę fajna, tylko no kwestia tego, że ja nie potrafię w audiobooki. Chyba nie jestem stworzona do słuchania audiobooków, co jest przykre, bo ja często mam takie dni, że ja po prostu nie mam czasu czytać książki, bo na przykład coś robię, ale podczas robienia danej czynności mogłabym słuchać tego audiobooka. Tylko no ja mam problem z przyswajaniem audiobooków, niestety. Nie wiem, możecie, jak się znacie czy coś, jakieś macie tipy na to, to z chęcią coś poczytam na ten temat od Was w komentarzach, bo no kurczę, przecież audiobooki i tak by ułatwiały i po prostu sprawiały, że mogłabym więcej jakby treści przyswoić i więcej jakby książek przeczytać w ciągu roku, takich, których naprawdę bardzo bym chciała, ale nie mam czasu. Nie wiem, muszę coś pomyśleć, pokombinować, bo chciałabym móc słuchać audiobooki, ale jest jak jest. I też opowiadania, ich praktycznie nie ruszyłam. Przeczytałam maks 2 strony, <laughs> ale tak jak mówiłam, miałam ostatnio jakieś gorsze dni i stwierdziłam, że odpuszczam sobie i wolę chyba pooglądać sobie jakieś TikToki albo jakieś filmy na YouTubie albo na Netflixie, bo miałam po prostu zbyt mało chęci do czegokolwiek, żeby siąść i coś przeczytać. Więc tak, mam nadzieję, że wasze ostatnie dni były trochę lepsze <laughs> niż moje. A mam nadzieję też, że podobał Wam się ten film. Jeśli tak, to polecam zasubskrybować, jeśli jesteście nowi, lub zostawić łapkę w górę. I także możecie się podzielić w komentarzach, co Wy czytaliście w ostatnim czasie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, zależy o której to oglądacie. Cześć!